Witajcie, to z Kości i szybka wrzutka. Dziś pograliśmy sobie w Pergolę, czyli nowość od wydawnictwa Rebel, zresztą to ich gierka, bo to gra z Rebel Studio. A jest to gierka, w której będziemy sobie zakładać swój ogród. Jak już <laughs> od razu pewnie zauważyliście, no gra wygląda naprawdę bajerancko. Na pełnym wypasiku mamy raz, że dużo żetonów, jakichś tam kwiatów, lampionów i innych ogrodowych bajerów, to oprócz tego mamy jeszcze fajne drewniane, drukowane znaczniki, gdzie mamy ważki, motyle i inne owady. Oprócz tego trace'y, gdzie mamy wszystko ładnie poukładane, wszystkie zasoby. To jest też część jakby gry, bo tak naprawdę część zasobów jest ukryta tutaj normalnie pod spodem. Tu sobie wyciągamy, co potrzebujemy, kładziemy sobie te oczko wodne, no i reszta to już jest nasz zasobnik. Każdy dostaje też taką doniczkę, która jest na nasze narzędzia. Tu mieliśmy doniczkę, z której tej narzędzia wyciągaliśmy, no to już jesteśmy oczywiście po grze. Każdy z graczy dostaje swoją planszetkę ogrodu. Oprócz tego każdy dostaje też swoją kaskadę i pergolę, gdzie mamy ul. A następnie w zależności ile osób gra, no to odpowiednią liczbę tych narzędzi wykładamy. Tutaj mamy tor, gdzie te narzędzia będą leżeć i też jeszcze miejsce z liśćmi, które to będą ptaki tu nam podkradać. I cała nasza tura polega na tym, że dobieramy jedno z narzędzi. Tu już ktoś sobie wziął, więc na końcu ruchu będziemy to oczywiście przesuwać. No ale powiedzmy, że tu miałem takie narzędzie. Wybieram sobie, no i teraz patrzę, co tu mam. Dobieram odpowiednie żetony, czyli jedną niebieską malwę i jedną taką podwójną magnolię. To sobie tu na razie odkładam. Dobieram podwójną magnolię, wziąłem niebieską malwę. Następnie wykonuję akcję, która tu jest pokazana, czyli mogę przesuwać owady, ptak może przynieść do swojej budki lęgowej liść, mogę popłynąć kropelką wzdłuż tej kaskady i dostać odpowiedniego owada, czy mogę skoczyć żabą na sąsiedni liść po to, żeby zdobyć odpowiedniego owada, czy ważkę, jeśli spełniłem odpowiednie kryterium. Narzędzie następnie trafia tu do naszego pojemniczka. Mamy miejsce na 15 narzędzi, a to oznacza, że zawsze w grze tej rozegramy 15 rund. No i teraz, jak widzicie, dużo tu się dzieje. Każdy żeton, który dokładamy, na początku po prostu sobie dokładamy, jeśli jest pierwszy danego rodzaju, jakby to nie ma w tym momencie znaczenia. Ale już później każdy kolejny będzie musiał być odpowiednio ułożony, bo takie malwy, jeśli mamy malwę różnego koloru, to każda początkuje jakby nowy kwiat, ale dalej już w tym samym kolorze muszą być układane jedna na drugiej. Tak samo magnolia. Kładę magnolię I one tworzą jeden krzew czy jedno drzewo. I kolejną już dokładam do istniejącej, czyli tworzy mi się tu cała konstrukcja. Jeśli mam lawendę, to kładę jeden listek, jeśli dołożę drugi, to od razu decyduję, czy biorę kwiat lawendy, który sam sobie nie daje nic, ale jeśli wypełnię go trzema pszczołami, no to będzie wart 8 punktów. Albo zamiast tego mogę po prostu dobrać sobie małą niebieską ważkę. Ona da nam tylko jeden punkt, no ale taki pewny. Oprócz tych kwiatów no będą się pojawiać też owady. Jeśli motyle, no to układam sobie na malwach biedronki, tu na magnolii, a pszczoły układam albo na lawendzie, albo tutaj na no, tym kwiecie, co to zapomniałem, jak on tu się nazywa, powojnik, na powojniku. No i te owady będą też nam odpowiednio punktowały na koniec gry, ale te na przykład na powojnikach pszczoły, w zależności ile już ich tam mam, będę mógł sobie wypełnić słoiki miodem. No i to będą dodatkowe punkty, na przykład za każdą biedronkę dostanę po jednym punkcie, czy za każdy lampion po jednym punkcie. Jak jesteśmy przy lampionach, no to lampiony to są takie jednorazowe zdolności. Ta na przykład mówi, że kiedy robię ruch kroplą, mogę przesunąć dodatkowo się na tej kropli, a ta, że kiedy dobieram jakiegoś owada, to mogę dobrać go drugi raz. No i co? Nasza runda się kończy, jedzie kolejny gracz, jedziemy sobie tak dalej, robimy te akcje. Z akcji, tak jak mówiłem, przesuwanie owadów. To będzie miało tyle znaczenia, że jeśli nie mamy miejsca na przykład na biedronkę, to ona sobie gdzieś tu lata i później za akcję możemy ją sobie przesunąć, czy mogę na przykład przełożyć sobie motyla gdzieś piętro wyżej, bo będzie on mi lepiej punktował. Ptak. Wybieram jeden z górnych liści. Tu zazwyczaj, znaczy zawsze jest owad, czasem jest też akcja przesunięcia. No i ten liść sobie tu odkładamy, bo na koniec gry też za nie dostaniemy punkty. Za wodę, no to tak jak już mówiłem, przesuwamy się, bierzemy do konkretnego owada, ale jeśli dojdziemy na sam dół, no to decydujemy, gdzie chcemy stanąć, bo za coś będziemy dostawać punkty. No i żaba, skaczemy sobie tu żabą po tym polu. W każdym razie, na koniec gry po 15 rundach mamy tu taką wielką podpowiadajkę i sprawdzamy sobie, jak dostajemy punkty. Malwy, jak widzicie, za każde 3 różne 6 punktów, 3, 1. Motyle w zależności na którym są piętrze. Malwy od piętra. Biedronki, ile w danym rzędzie udało się ułożyć. Za parę powojników, dalej za pszczoły, za wypełnione Kwiaty, za liście, za ważkę, bo ważki, jeszcze wracając do ważek. Jeśli mamy 4 już danego rodzaju żetony, to jeśli skoczymy na taką ważkę, to sobie ją bierzemy i ona sobie po prostu gdzieś lata. Czyli miałem tutaj 4 malwy czy więcej, mogłem zdobyć sobie taką ważkę. No i na końcu ewentualne punkty właśnie za słoiki, krople czy za liście. I tyle. Mega prosta, ale naprawdę bardzo prosta gierka. No, zbieranie takich secików, układanie sobie tutaj tego na planszy, no wygląda to rewelacyjnie, to jest idealna gra pod robienie zdjęć, pod pokazy, żeby naprawdę wciągnąć kogoś w te hobby, w te granie, bo próg wejścia jest naprawdę bardzo niski, a gra się i przyjemnie, i wygląda to naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze, także pergolę spróbujcie, bo warto. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.